Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w nowym filmiku. Tym razem mam dla was lump haul połączony z takimi moimi stylóweczkami, z lookbookiem, także pokażę wam, co ostatnio kupiłam sobie w lumpie i jak to wystylizowałam. Wydaje mi się, słuchajcie, że takie lookbooki są najfajniejsze. Nie wiem, ja takie najbardziej lubię. Ostatnio w lumpie byłam rok temu, półtora roku temu, dwa lata temu, nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam w lumpie. Więc słuchajcie, wybrałam się ostatnio na łowy z mamą. Znalazłyśmy takie perełki. Nawet się tego nie spodziewałam. Przychodzicie do lumpa po takiej przerwie, a tu nagle, słuchajcie, stoi dla was lump otworem i trafiacie na dzień dostawy. Szłam wtedy z czterema rzeczami. Dzień też był taki cennik, że każda rzecz była wyceniona osobno i z tego co pamiętam, chyba każda z tych rzeczy kosztowała około dwudziestu złotych. Przejdę teraz do pokazywania wam ciuchów. Zapraszam. Pierwsza rzecz, którą wam pokażę, to jest spódnica i zobaczcie, jest dosyć długa. Ona jest na gumce. Prawda, ta gumka jest na mnie trochę za szeroka i trochę mi się nie podoba, jak ona wygląda właśnie, jak noszę ją w tym miejscu. I nie powiem wam, skąd ona jest, ani jaki jest jej skład, bo metka została wycięta, ale mój wzór przykuł ten zwierzęcy print. To jest, zobaczcie, taki panterkowy tiul, a pod spodem ona ma po prostu czarną podszewkę. Ja ją noszę tak, że zakładam ją sobie jak sukienkę. Możecie zobaczyć teraz na przebitkach, że właśnie w ten sposób ją założyłam. Do tego ciepły, taki mięsisty sweter. Uważam, że to jest super połączenie. Ona ma taką zwiewną, lekką fakturę. Ja tutaj postawiłam na swój ulubiony, w takim idealnym beżu. Myślę, że to się naprawdę fajnie zgrało. I wtedy, słuchajcie, ona ma idealną długość. Bo wiecie, to jest ta taka awkward długość, że jest trochę za łydkę i bardzo łatwo jest wyglądać w takich ciuchach jak po prostu ciotka Klotka. Ale właśnie jak odpowiednio uda się wystylizować, no to naprawdę można coś fajnego wymodzić. To jest też wskazówka. Niekoniecznie musimy spódnicę nosić jako spódnicę. Trzeba znajdować różne zastosowania dla ubrań. Myślę, że ona by równie fajnie wyglądała, gdyby po prostu nosić ją jako sukienkę, spiąć ją paskiem, ale w takiej wersji jesiennej panterkowy print to jest dla mnie must have. Bardzo udany łup z lumpa. Drugą, słuchajcie, rzeczą, ona po prostu wystawała sobie z wieszaka i ja widziałam, że to będzie hit i ja wiedziałam, że ją kupię. Kupiłabym ją nawet jakby była w rozmiarze czterdzieści sześć, bo wtedy też udałoby mi się ją jakoś fajnie wystylizować. I jest to, słuchajcie, taka bardzo długa koszula w kratę, fajnie wykończona takimi złotymi guziczkami. Bardzo ładnie to wygląda. Firma to jest Uplander, rozmiar trzydzieści osiem. Ona jest, słuchajcie, w sześćdziesięciu Tak z wiskozy, dalej jest poliester i elastan, ale ten materiał jest genialny, słuchajcie, bo ona jest prosto z pralki, rozumiecie to? I w ogóle się nie gniecie. Kocham takie ciuchy. Dlatego to jest teraz jedna z moich ulubionych koszul. Możemy ją nosić zarówno, słuchajcie, jako sukienkę, jakichś grubych rajstop i kozaków na zimę to jest super opcja, ale e, tutaj widzicie, że ja połączyłam tą koszulę ze sweterkiem. Dograłam ją w taki trochę college'owy sposób. E, bardzo mi się to kojarzy. Czasami, kiedy chodziłam na studia, uwielbiałam się tak ubierać. Każdy powinien mieć taką fajną koszulę w kratę. Dodatkowo, słuchajcie, ten materiał jest gruby, nic nie prześwituje. Gdzie ja bym taką koszulę, słuchajcie, kupiła za dwie dychy. Bardzo się cieszę z tego łupu. Następną rzeczą, którą upolowałam, są takie mega szerokie spodnie. Zobaczcie. W zasadzie są jednej szerokości na całej długości. I kuśny pasek, a właściwie wstążka, którą się je wiąże. W pasie na mnie są trochę szerokie, bo to jest rozmiar czterdzieści. Firma to jest Modelim, też około za dwie dyszki. One po prostu sobie wisiały na wieszaku z metką. To był też jedyny ciuch, który ja wzięłam ze sobą do przymierzalni. I chcę Wam pokazać ten materiał, bo nie mam metki, ale wydaje mi się, że ten materiał to jest len. Bo jak wyciągnęłam te spodnie z pralki, to niestety one były dosyć wygniecione. Nie chodzę w nich często, bo trzeba je prasować. Nie wiem, jakoś tak bardzo nie lubię prasować ubrań, nie lubię marnować na to czasu. Zwłaszcza, że pracuję z domu. Nie oszukujmy się, w domu nie muszę chodzić i nie wiadomo jak w wymuskanych stylizacjach. Możecie zobaczyć, jak ja je ograłam. Nie wiem, czy ten krój to jest najbardziej odpowiedni krój do mojej figury, bo wydaje mi się, że mój dół w tych spodniach wygląda masywnie. Właśnie dlatego fajnie jest w takiej stylizacji ubrać coś bliżej ciała na górze. Jak już zarzucicie jakiś płaszczyk, tutaj mój ulubiony płaszcz, który zresztą e, dostałam od mamy, która go dostała <laughs> od koleżanki i wydaje mi się, że ta stylizacja właśnie z tymi szerokimi spodniami, z płaszczem, e, z szalikiem wygląda dosyć modowo. Myślałam, że te spodnie będzie się dało aż tak fajnie ograć. Dajcie znać, jak wy byście ograły tą stylizację, czy włożyłybyście coś na górę bardziej luźnego, bo słuchajcie, teraz ogólnie zauważyłam, że takie luźne stylizacje też wyglądają fajnie. Wtedy może jeszcze trampki, jakoś by to tak bardziej wyglądało grunge'owo. Mój styl raczej do takich bardzo grunge'owych nie należy. Raczej ja lubię kropeczki, paseczki, <laughs> jakieś takie bardziej proste kroje, bardziej taki dziewczęcy styl. Przejdziemy teraz do ostatniej rzeczy, którą znowuż jest spódnica. Znowu tutaj mamy tą długość za łydkę.
Spódnica jest też na gumce i ona, słuchajcie, leży na mnie dużo lepiej, bo to jest mniejszy rozmiar. To, co mnie urzekło, to oczywiście ta siateczka w kropeczki. Zyskuje na lekkości. Bardzo mi brakuje do tej spódniczki jakichś takich beżowych botków albo takich cięższych a la glanu, bardziej ciężkich butów. Myślę, żeby to super właśnie tak wyglądało. To jest Stradivarius. A jeżeli chodzi o materiał, to nie wiem, bo metka jest znowu odcięta. To była jedna z rzeczy, która bardzo mi się rzuciła w oczy na wejściu. Ubrałam ją w taki kontrastowy trochę sposób. Na górę ubrałam bluzeczkę z bufkami. Na dół coś w stylu mokasynów, które ukradłam <laughs> na potrzeby tego filmiku i tej stylizacji mamie. Zarzuciłam na to swój jesienny płaszczyk. To jest jedna z tych stylizacji na pograniczu trochę babciowych. Tak mi się to kojarzy, jak mam zarzucony na siebie ten płaszcz, ale w sumie lubię ten vibe. Jeszcze pięć lat temu pewnie bym się tak nie ubrała, ale teraz nie wiem jak wy, ale ja mam bardzo słabość do lakierków, kojarzą mi się z dzieciństwem. Uwielbiałam kiedyś chodzić w lakierkach. Pudrowy róż i czerń. Myślę, że to połączenie po prostu jest uniwersalne i nie starzeje się. No dobra, kochani, to już by było tyle z tego filmu. Właśnie kocham za to lumpy, że można upolować tam unikatowe rzeczy, dobre jakościowo, w super cenach i dać tym ciuchom drugie życie. Porównywają, słuchajcie, te zakupy z lumpa do tych z sieciówki, które ostatnio robiłam na kanale, to jest dla mnie jak niebo i ziemia. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy kupujecie w lumpeksach, czy dla was to jest trochę takie mm. Wiem, że ludzie różnie na to reagują. A jeśli nie kupujecie w lumpeksach, to dajcie znać, jakie są wasze ulubione sklepy w komentarzach. Dajcie też znać, która stylizacja podobała wam się najbardziej. Ja się już z wami żegnam. Do następnego. Buziaczki, pa pa!